Tak wygląda dom, w którym zamontowaliśmy gruntową pompę ciepła 3 lata temu, a teraz przejdźmy do kotłowni. Jesteśmy w maszynowni pompy ciepła, gdzie klient już maszynownię przerobił tak naprawdę na składzik budowlany, w którym mamy gruntową pompę ciepła, bufor, wszystkie rurki do podłączenia, farby, stół, świetlówka i zbiornik na ciepłą wodę użytkową. Tak, jest to pompa ciepła o mocy 11 kW, gdzie zostały zrobione dwa odwierty po 100 metrów. Dom, w którym się znajdujemy, ma powierzchnię 180 m2. Wszystko jest zgrzane grzejnikami. Tutaj pokażę Wam teraz krzywą grzewczą, czyli przy 0 stopniach mamy około 40 stopni, puszczamy na grzejniki. Ta pompa ciepła przez 3 lata, bo już 3 lata temu ją zamontowaliśmy tutaj w tym budynku, wzięła, proszę kamerzysto pokaż, 13 tysięcy kilowatogodzin. Czyli przeliczając to na średnio roczne zużycie ogrzewania i ciepłej wody użytkowej, wychodzi nam 13 tysięcy dzielimy na 3 lata, wychodzi około 4300 kWh. W tym momencie kilowat kosztuje nas około 66 groszy, czyli rok zamykamy w kwocie 3000 zł za prąd. Jak wiecie, teraz węgiel kosztuje tona około 1800 zł, czyli 2 tony jakbyśmy spalili węgla. Tyle kosztuje nas ogrzewanie pompą ciepła.